Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na piątym Forum Rolników i Agrobiznesu Świnie w Licheniu Starym. Ze mną prezes Polskiego Niezależnego Związku Producentów Świń, Bogusław Prałat.
Witam.
Dzień dobry. Chciałabym porozmawiać o takim podsumowaniu pierwszej sesji, w której brał Pan udział i debacie. Czy już możemy powiedzieć w związku z tymi wyższymi cenami, niższymi kosztami pasz, czy możemy powiedzieć, że wyszliśmy na prostą i czy wyszliśmy w ogóle z kryzysu w jakikolwiek sposób silniejsi i mądrzejsi?
No ja twierdzę, że to jeszcze jest za krótki okres, żebyśmy powiedzieli, że wyszliśmy już na prostą, bo dzisiaj są takie niepewne czasy, że musimy, musi, musi minąć trochę czasu, gdzie te ceny są wyższe, bo na ten moment to trzy miesiące są, jest wyższa opłacalność, więc jeszcze wśród hodowców nie ma jakiegoś takiego super optymizmu, bo są za bardzo niepewne czasy, bo też jest wojna za granicą, a przede wszystkim dyrektywy ciągle się zmieniają, rolnicy nie wiedzą, jaki będzie dobrostan, czy on będzie obowiązkowy, co nam nowego e, rządzący wymyślą, to jest duże niebezpieczeństwo. A czy wyszliśmy silniejsi? No ja myślę, że nie do końca, bo na razie to zgliszcza zostały po naszym pogłowiu i na pewno nie jesteśmy silniejsi. Będziemy, jeżeli trochę minie czasu, gdzie się te ceny ustabilizują.
A ile czasu musiałaby trwać taka sytuacja kosztowo-cenowa, żeby to wyszło na prostą?
No ciężko mi powiedzieć, bo to każde gospodarstwo indywidualnie podchodzi do tego, ale twierdzę, że minimum do końca roku musi być przyzwoita cena, żeby rolnicy mogli pospłacać jakieś zaległości i wyjść na prostą.
No dobrze, ale w międzyczasie jeszcze pojawiło się wspaniałe rozporządzenie dotyczące chowu na użytek własny. Znam już Pana zdanie na ten temat, że jest to otwarcie drzwi dla A S F do większych chlewni. Nie chodzi mi o to zdanie, bardziej o to, w jaki sposób to zorganizować, żeby faktycznie zabezpieczyć te większe chlewnie przed tym, żeby ten wirus się tam nie przedostał i żeby nie zrujnował tego, co jeszcze pozostało z tych zgliszczy.
My nawet nie mówimy o większych czy mniejszych jakich chlewniach, tu bardziej mówimy właśnie o tych problemach administracyjnych, że taka sytuacja, jeżeli prawdopodobnie już teraz nastąpiła, mamy pozwolenie na chowanie trzody na własne potrzeby O obniżonej bioasekuracji, to na pewno wpłynie źle na rynek. Póki te takie gospodarstwa, które produkują na własny rynek, na własne potrzeby o obniżonym, o obniżonych zasadach bioasekuracji nie są oddzielone od prawa A S F, no to to jest strzał w kolano, tak? My wielokrotnie wnioskowaliśmy, że takie coś powinno powstać tak jak jest w drobiu, czyli fermy czy tam stada niekomercyjne na własne potrzeby nie są brane pod system ptasiej grypy, tak? I takie coś, gdyby nastąpiło w trzodzie, to by było dla nas dużo bezpieczniejsze, znaczy bezpieczniejsze, to by było bardzo dobre rozwiązanie, gdzie pojedyncze osoby, które chcą utrzymywać na własne potrzeby świnki, byłyby zwolnione z tej bioasekuracji i tak naprawdę nie zagrażały tym dużym fermom. Teraz to, co się stało, jest dla nas jako hodowców i związków branżowych, można powiedzieć, strzałem w kolano, bo najpierw rozmawialiśmy o tym, że będzie można utrzymywać do dziesięciu sztuk w ciągu roku na własne potrzeby, nie będzie można tam mieć loch, więc tylko, znaczy rodzina będzie chciała sobie zakupić przykładowo dwa prosiaki, dotuczy, zje, jest super. Teraz nie wiadomo z jakich względów wymyślono, że nie ma limitów, można utrzymywać lochy. My uważamy, że te lochy po pierwsze będą prowadziły do dużych komplikacji czarnego rynku, co w sytuacji, gdy się urodzi kilkanaście prosiąt, to nie jest możliwe, żeby jedna rodzina to zjadła, zacznie się jakiś czarny handel, można powiedzieć.
Tak, tak, takie dokładnie głosy słychać z kuluarów. Dobrze, znamy zdanie na ten temat, a proszę mi powiedzieć, czy ma pan jakiś pomysł na to, żeby w dłuższej perspektywie, czyli mamy ten najbliższy rok, ale również dalej, co można by było zrobić w tym sektorze trzody chlewnej od strony administracyjnej, przepisów, żeby po prostu ułatwić życie hodowcom, żeby oni nie musieli cały czas do tego biznesu dokładać, tylko żeby też mogli zacząć w to inwestować i rozwijać faktycznie tą produkcję, czy prosiąt, czy, czy tuczników.
No ja osobiście uważam, że są na ten moment dwie najważniejsze rzeczy, które powinniśmy wprowadzić, żeby próbować w Polsce tą produkcję utrzymać. To po pierwsze to jest strategia trzody chlewnej, na którą niby pracujemy, ale od ponad roku nic się z tym nie dzieje. My wielokrotnie składaliśmy swoje propozycje, co, co by można wprowadzić, żeby poprawić tą sytuację w ministerstwie. Nie ma żadnego od-, odezwu. To jest ciągle tylko powtarzane, że to się robi, to się robi, ale tak naprawdę my nic o tym nie wiemy i może zostaniemy przed faktem dokonani, dokonanym przedstawieni, więc w tej strategii powinno być przedstawione kilka aspektów, jakie rolnicy potrzebują, bo dotacje jakieś jednorazowe, pomagające w danym momencie utrzymać się Na rynku są czasami potrzebne, ale my byśmy chcieli przestać już bez tego funkcjonować. My chcemy po prostu zarabiać, żeby się też kto potrzebuje rozwijał, czyli kwestie też budowy, kwestie administracyjne. A druga sprawa to jest, no my ciągle jako nasz Związek Niezależnych Hodowców Trzody Chlewnej upatrujemy duże niebezpieczeństwo w tym, że no, ten wolny rynek zanika i uważamy, że powinno się wprowadzić prawo, które będzie może nie rozdzielało, ale nie wspierało dużych firm kontraktujących tucz nakładczy lub produkcję prosiaka. Na ten moment hodowcy sztucznie składając wnioski o dopłaty, wyrównania, czy nawet produkcję świń, sztucznie podpisują, że te zwierzęta są ich, a tak naprawdę to są zwierzęta korporacji i przez to wspieramy takie korporacje, które no, dla nas są niebezpieczne. One są i będą, ale boimy się jako hodowcy, że niedługo przejmą już całkiem rynek, no i nie starczy już dla nas miejsca na tym, powiedzieć, można powiedzieć, podwórku.
Czyli oni są w pewien sposób konkurencją, ale również ten rynek w jakiś sposób regulują ceną, tak? No bo, no bo to oni są dużymi graczami.
No tak, niestety doprowadziliśmy do tego, że za, za mocno pozwoliliśmy jako Polska rozwinąć się y, tym systemom nakładczym y, i rolnicy, no, którzy to robią, często to też robią, z, bo brak już perspektyw było im lub wpadli jakieś długi, ale niektórzy robią to, to, bo im to się podoba i my nie wykluczamy tej grupy rolników, bo każdy niech hoduje na swój sposób, jeżeli to jest legalne. Tylko niech to jest prawnie zrobione, że takie gospodarstwa będą miały też swoje prawa, bo na ten moment często te umowy są niekorzystne dla nich, często oni muszą je ukrywać, więc dla hodowców i jednych, i drugich byłoby lepsze, żeby unormować to prawnie i przynajmniej byśmy nie zachęcali, bo trochę też trzeba powiedzieć, że niektóre mm, sytuacje teraz zachęcają rolników do wchodzenia w takie tucze nakładcze, a powinniśmy właśnie zachęcać do rodzinnych gospodarstw, do można powiedzieć wolnego rynku.
No tak, tylko to nie może być hobby, tylko ważne są <laughs> zarobki w tej sytuacji, to nie jest przyjemność. Mówił pan o drugiej rzeczy jeszcze. Podejrzewam, że chodziło o dopłaty do loch.
No.
Yy, tak, gdzieś tam słyszymy o dopłatach do loch. Yy, ja osobiście uważam, że gdyby poprzednich dopłat nie było, to by było ciężko. Myślę, że połowa loch dzisiaj w Polsce by było, była mniejsza, yy, bo, bo to dało trochę kroplówka, to była dla, dla hodowców prosiaka. Na ten moment no, słyszymy o tym, nic, żadnych konkretów nie znamy. Ja osobiście uważam, że jest moment taki, co też w danym momencie mogą mieć problem gospodarstwa w cyklu otwartym, które tuczą takie prosiaki i też musimy się nad tym pochylić i pomyśleć, bo to też jest bardzo ważna grupa, bo gdyby nie producenci, którzy tuczą, nie będzie tych producentów, którzy produkują prosiaka i na to trzeba zwrócić uwagę, ale ja ciągle powtarzam, że lepiej by było wprowadzić mechanizmy, żeby produkcja na rynek, czyli, czyli można powiedzieć towarowa, nie była wspierana dotacjami, tylko, tylko żebyśmy my mogli produkować i zarabiać.
Z, ktoś podczas konferencji zaproponował takie rozwiązanie, żeby wykorzystać program takiej regulacji ceny, żeby była taka cena referencyjna. Podejrzewam, że chodzi o to, żeby w momencie, kiedy jest poniżej, żeby rząd mógł jakby pomóc hodowcom w trudniejszej sytuacji. Czy myśli pan, że to jest jakieś tam rozwiązanie dla was?
Ja osobiście uważam, że takie coś po pierwsze nigdy nie nastąpi, po drugie nie wiem, czy to by było dobre, bo to będziemy wracać do P R L-u, gdzie czy się leży, czy się stoi, coś tam się należy. No tak jak tu my hodowcy powtarzamy, pozwólcie nam produkować, za dużo nam nie przeszkadzajcie, pomagajcie, pomagajcie nam administracyjnie i my sobie jakoś poradzimy, tak? Najgorsze są właśnie takie pomysły, które rozregulują rynek, tak? Bo przez to, że teraz jest tak mało świń, to jest wina, że mieliśmy jakąś tam nadprodukcję, jakieś A S F i inne sprawy. No, doprowadziło do tego, że mamy małą, bardzo małą produkcję i to też jest złe. I teraz ciągle mówimy o jakiejś odbudowie. Ja <laughs> osobiście się boję tej odbudowy, bo mówimy, że teraz będziemy się rozwijać i odbudowywać, tylko czy nam to jest potrzebne, tak? Coraz mniejsze spożycie wieprzowiny jest, inwestycje są bardzo drogie, ten pieniądz jest coraz mniej wart i naprawdę wśród hodowców nie słychać optymizmu, żebyśmy mieli zwiększać produkcję, poprawiać, znaczy poprawiać cały czas ją trzeba, ale, ale żeby się rozwijać w tym kierunku, no osobiście nie widzę, nie słyszę takich głosów.
Dziękuję bardzo za miłą rozmowę.
Dziękuję bardzo.